Cześć, witajcie w kolejnej inspiracji Halloweeka u Scrapkate. Dzisiaj będziemy robić home decor, czyli taką ozdobę, którą możecie sobie postawić czy w pokoju swoim sklepowym na półeczce, czy gdzieś w, w mieszkaniu, czy na parapecie, czy gdzie tam będziecie chcieli. Będę wykorzystywała bazę z kreatywnej pracowni, to jest baza takiej małej trumienki, ale ona jest tak fajnie zrobiona, że jeszcze ma w środku takiego, takiego kościotrupka. Ale ponieważ żeby to nie było, ale ponieważ żeby, żeby to nie było mroczne, żeby to nie było takie, wiecie, straszne, bo ja cały czas powtarzam, że u mnie Halloween to nie jest taki, że wisi krew na ścianach i, wiecie, dzieci, kurde, pod kołdrą siedzą, bo się boją. Nie, nie, to jest po prostu tak wszystko dla śmiechu zrobione, e, wiecie, pluszowe pająki, dynie śmieszne i tak dalej. To tego typu elementy też staram się robić tak, żeby nie były creepy. I dlatego tutaj w tym projekcie wykorzystam sobie kolekcję właśnie w takich różowych barwach. Także za chwileczkę zobaczycie. Na początek oczywiście wszystko musiałam wywalić z tego, z tej bazy. I zawsze na początek najpierw układam sobie wszystko na sucho, ponieważ czasem jest tak, że trzeba obrócić tekturkę, czy tam w tym momencie to jest sklejka z jednej na drugą stronę i po prostu czasem to nie pasuje tak, jak powinno i trzeba to tam sobie pooglądać i poprzeglądać. Tak jak teraz widzicie, nie mogę wcisnąć tego, tego dołu. Okazało się, że chyba wciskam w dół górę. A mm, czasem po prostu trzeba mocniej przycisnąć. Także zanim to wszystko, generalnie w większości nie trzeba w ogóle sklejać, ale ja staram się i tak ten klej gdzieś tam nałożyć, żeby mi się to gdzieś w międzyczasie nie rozpadło. Ale tak jak mówię, na początek układam. I tak jak widzicie, one mają takie wypustki dłuższe z jednej strony, krótsze z drugiej, więc jakby wszystko ma swój sens. Z tego, co mi wiadomo, to wycina laser, więc nie ma, nie mam, nie może być takiej sytuacji, że coś do siebie raczej nie pasuje. Więc jak coś ci nie pasuje, znaczy, że coś źle wkładasz. Takiego założenia wychodzę jeszcze, jak robiłam, składałam tekturki dla Asi z fabryki Weny, zawsze mi mówiła, pamiętaj, jak coś ci jest, nie pasuje, znaczy, że coś źle wkładasz, bo wszystko powinno do siebie pasować. Także ja teraz sobie ten cały dół układam i jak już widzę, że on jest tak, jak jest, no to będę sobie na spokojnie później to wszystko kleiła. Tutaj, tak jak widzicie, ten cały dół trzyma teoretycznie tutaj ten jeden element, który teraz nałożyłam, ten taki z góry. Więc mówię, na ścisłość nie trzeba by było tego w ogóle sklejać. Natomiast ja to wszystko później przechowuję, wiecie, w jakichś torbach, bo staram się, żeby wszystkie te rzeczy były używane przeze mnie rok później i rok później i rok później.
Żeby tego nie wyrzucać i żeby to się po prostu nie zniszczyło i gdzieś tam się nie rozkleiło, nie rozpadło, to mimo wszystko wszystkie te elementy po prostu sklejam. E, Tutaj są takie małe wypustki od góry, które też muszą wystawać, bo na nie będzie się zamykała jeszcze ta trumienka tą górną, że tak powiem, klapką. E, Także tutaj zwróćcie na to uwagę. Jak wszystko będzie poskładane, no to będziemy po kolei mm, oklejać, dlatego że później jak już to przykleimy, wkleimy do środka, to już będzie nam ciężko w jakiś sposób to okleić. Można by było tak oczywiście to zrobić, ale ja nie bawię się w oklejanie później, tylko raczej oklejam niektóre elementy, jak się da wcześniej i już wklejone te elementy montuję. Będę używała właśnie kolekcji Primy, która jest taka różowa w takich fajnych kolorkach. I teraz środek tej całej trumienki będzie ciemny, w sensie boki tego, tej trumienki będą ciemne, natomiast spód będzie jaśniejszy, bo na tym spodzie będzie leżało, będą leżały te kostki, ale też fajnie pokolorowane, ale to zrobimy później. Na początku po prostu mm, przyłożyłam, ale nie róbcie w ten sposób, ponieważ jak przyłożycie tak jak ja w tej chwili, to będzie Wam ciężko y, usunąć papier z tych, y, z tych dwóch odstających takich, y, no wiecie, cypelków, <laughs> którymi później trzeba to wcisnąć w odpowiednie dziurki. Jak będzie papier, to będzie Wam ciężko, ten papier się zwinie, więc ja teraz ja to usunęłam, tak jak widzicie, ale lepiej zrobić tak, żeby po prostu odmierzyć sobie prostokącik i normalnie tak każdy pojedynczy element okleić wyciętym prostokącikiem, żeby nie okleić tych wystających wypustków. O, brakowało mi tego słowa. Tych wypustków, ponieważ one się mm, po prostu będą później ciężko nam to będzie poskładać. Normalnie ołóweczkiem sobie odmierzam szerokość, odmierzam sobie wysokość. Wiecie już, kto mnie obserwuje, że ja jestem ta ołówkowa, raczej nie bawię się w centymetrami, tylko raczej zaznaczam sobie ołóweczkiem, więc sobie zaznaczyłam, jak na szerokość muszę przyciąć i jak na długość. No i po prostu będę to oklejała, sprawdzam tylko, czy równo to się wycięło. I każdy z tych elementów oklejam, czyli te boki wszystkie, górę i dół, jakby bez tego spodu. Jak już mam wszystkie środkowe tutaj te ścianki pooklejane, to zabieram się za nałożenie gesso na ten spód, czyli na tą dolną, na to miejsce, gdzie tam środek po prostu, może już nie mogę się wysłowić. Nakładam gesso po to, żeby później lepiej się tego trzymały jakieś tam farbki, które będę nakładała. I ja ostatnio pokochałam się z farbkami z Actiona, tymi w sprayach. Bardzo są fajne, tylko te buteleczki są strasznie kijowe, więc y, warto sobie nowe butelki z, y, kupić i w nowych butelkach y, przechowywać. W każdym razie nakładam dwie warstwy, wiadomo, nakładam jedną, wysuszę ją delikatnie i później nakładam drugą. Y, I jak już mam to wysuszone, możecie sobie oczywiście pomóc y, suszarką tą do embossingu.
Jak już mam wysuszone, to nakładam farbki. No i teraz te farbki są w takich kolorach po trzy. Tutaj pomyślałam sobie, że środek, ponieważ to właśnie będzie różowo, to nałożę sobie różowy ten właśnie spód i pochlapię później takimi czarnymi, czarną farbką. Także na początek, jak, jak widzicie, rozpylam ten różowy, różową farbkę. Tam są takie dwa róże, jasny i ciemny, to troszeczkę tego jasny, większość tego jasnego i tak minimalnie tym ciemnym, że nawet tutaj na filmie to ciężko zobaczyć. Po prostu chciałam tak tylko delikatnie i tak samo tym czarnym też bardzo delikatnie, bo to miało być generalnie jasne dło, dno, dno, więc zobaczcie, bardziej psikam na mój karton niż na tą, <laughs> na ten kolej, konkretny element, ale o to mi chodziło, żeby to po prostu były delikatne, tylko takie um, czarne jakieś splesze i różowe. No i oczywiście ja wszystko suszę. Susząc troszkę mogę poprzesuwać sobie tą farbkę, ale są naprawdę genialne i bardzo lubię z nimi pracować. Farbki są w ogóle sprzedawane po trzy, także nie wiem, czy one mają... Ja szukałam kolorów, każdego koloru, ale chyba nie ma nazwy każdego koloru. W każdym razie, jak już mam wyschnięty ten, ten dół, no to będę sobie wklejała boki, górę i dół, te, znaczy no po prostu wszystkie boczne ścianki. Myślałam, żeby tam jeszcze trochę jakiegoś tam złotego dołożyć, ale stwierdziłam, że już nie będę na razie kombinować jakimiś farbkami nowymi, złotymi, które gdzieś tam mam, tylko po prostu wezmę złocenia. E, używam kleju do złoceń, ale możecie go zastąpić spokojnie e, klejem introligatorskim czy magikiem, tylko trzeba go dobrze wysuszyć, zanim się do niego przyłoży folię. A folię mam z I T D Collection, kupuję folię Thermoton o kolorze, tu akurat różowe złoto chyba wykorzystywałam, albo złoto, chyba różowe złoto. W każdym razie delikatnie nakładam. Ten klej do złoceń ma przewagę taką, że on szybciej właściwie schnie i nie trzeba za dużo czekać. Musi być tylko, tylko dobrze roz, rozsmarowany, żeby nie był taki gruby. gruby. Lekko sobie go podsuszyłam, bo troszkę za dużo nałożyłam. No i teraz biorę z folię. A, nie, przepraszam, tu użyłam folii z Actiona, słuchajcie, różowej, bo właśnie ostatnio kupiłam. Tak jak widzicie, różowa, różowy róż i bardzo fajnie się nakładała, także polecam, możecie też brać się z Actiona bez krempacji. No i nakładam sobie gdzieniegdzie. Też bardzo nie, niedużo tego, bo nie chciałam, żeby to było przegięcie, żeby tego było za dużo i się błyszczało na każdym jednym narożniku. Ale tak, żeby po prostu trochę takiego dodać, wiecie, bling bling, <laughs> żeby to był troszeczkę inny styl. I teraz musiałam moją cierpliwość się wystawić znowu na próbę, bo zanim to wszystko poskładam, bo już nie mogłam się doczekać tego efektu, no to muszę też okleić to z zewnątrz, ponieważ będzie mi też ciężko to oklejać później, jak to będzie już wszystko po, mm, poprzyklejane, połapane i poskładane. Także wycieram, wybieram sobie teraz y, papier na zewnątrz i tutaj poleciałam, słuchajcie, po bandzie. Wzięłam papier z takimi jakimiś lizakami, z takimi cukierkami halloweenowymi. One u nas chyba raczej jeszcze nie są popularne, ale są popularne za, za wielką wodą, tam takie żelki właśnie trójkątne. Także takie słodycze mm, i dość mocno wzorzyste.
I takie ścianki e, będę robiła z zewnątrz. Także wszystkie elementy, które wcześniej oklejaliśmy wewnątrz na te ciemne, takie gruszkowe, teraz to wszystko oklejam tą e, papierem takim wzorzystym. Jak już mam wszystko oklejone, no to wreszcie mogę to wszystko składać do kupy. I nakładam sobie delikatnie klej właśnie na, taką, na spód tych, um, tych elementów i wkładam po kolei jeden po drugim e, w moją, mój spód, moją bazę spodu, czy jakby to tam nie nazwać. Gdzieś tam jak wyjdzie klej, to wiadomo, że on się później zrobi przezroczysty, ale żeby też się tam nie błyszczał, to staram się też ten klej przecierać raz na jakiś czas, żeby nie, nie, nie wychodziło dużo z tego, z tego kleju na zewnątrz. Tak jak mówię, nie jest to jakoś mega konieczne to sklejanie, no ale to Wam się utrzyma, ale jak już myślę, że jak będziecie to przechowywać gdzieś tam i chcieli, będziecie chcieli to gdzieś prze, przełożyć, no to wszystko Wam może się rozpaść. Więc ja sugeruję, żeby jednak wszystko kleić, bo tak jak mówię, ta górna część przytrzyma, ale jak zobaczycie za wszystko, pociągniecie mocniej do góry, no to mm, wszystko Wam się rozpadnie. Także kleimy, a jak już wszystko będzie poklejone, to będziemy bawić się w oklejenie tej takiej górnej nakładki. No i będziemy ją też odrysowywać od papieru, żeby było wygodniej. Ona ma proste kształty, nie ma tam problemu. Tutaj wiadomo, każdy element jest oddzielny, więc jakby tutaj musimy to jedno po drugim robić, natomiast tą nakładkę to będzie jeden element, będziemy ją po prostu nakładać na papier. Tutaj widzicie, gładzik pomoże mi, żeby ten klej, nadmiar tego kleju wyrzucić spod tego papieru i wytrzeć, zanim to przyłożę do mojej trumienki. Także serdecznie zapraszam do sklepu scrapkate kropka p l. W dziale Musisz to mieć znajdziecie gładziki jesionowe i czereśniowe. No i teraz ta nakładka, tak jak mówię, tutaj ważna jest tylko jedna rzecz, żeby zostawić tutaj dziurki, dwie te pośrodku, ponieważ przez nie przechodzą takie wyższe zaczepy z tej naszej trumienki, bo jeszcze przyjdzie, pamiętajcie, taka klapa z góry. Dlatego tutaj musimy to najpierw nakleić na papier, odciąć kształt, zrobić te dziurki i dopiero później będziemy mogli to nałożyć na nasz projekt. Tutaj wybrałam takie duszki, ponieważ one są dość mocno pościskane i przez chwilę myślałam, że może być tak, że nie będzie w ogóle widać, co to jest na, tych, na takim wąziutkim elemencie. Ale te duszki są tak fajnie pokładane, pościskane, że widać, że to są duszki, a mimo wszystko jest takie jakby trochę jednolite, bo jest takie czarno-bia-, czarno, um, czarno-białe chyba to będzie. Teraz odwrócę, bo już nie pamiętam. Więc przyciskam sobie porządnie całość.
No i będę odcinała zwyczajnie nożykiem. Tu Wam polecam taki nożyk na palec Fiskarsa. Bardzo fajnie się trzyma. Co prawda trzeba faktycznie wymieniać, bo się tępią nożyki, no ale nie tam jakoś mega szybko, ale mieć to na uwadze, że te nożyki trzeba będzie też tam sobie wymieniać. Ale ja go bardzo lubię, jest dla mnie bardzo wygodny i fajnie się trzyma w ręce. Duszki są takie różowawe, widzę. No i teraz, tak jak widzicie, wycinam całość i wycinam też brzegi. I jak już te brzegi wytnę, to będzie trzeba odkryć jakby te dziurki, które będą nam potrzebne, żeby nałożyć to, ten kawałek na trumienkę i jeszcze, żeby wystawały te elementy. O, tak jak widzicie, teraz ja po prostu wycinam nożykiem dwa takie, dwie takie dziurki. Oczywiście tu okleiłam z jednej strony, ponieważ to będzie przyklejane do projektu, tego, więc nie będzie to ściągane, więc nie ma sensu z drugiej strony się tym bawić. A teraz nakładam sobie klej na całość tutaj i przyłożę ten, tą, ten wierzchni element. Dociskam dobrze, żeby tutaj te dwa właśnie wystające takie e, słupki jakby wyszły mi po środku, tutaj na środku mniej więcej tej trumienki, <clears throat> żebym mogła o nie później zaczepiać jeszcze nakładaną tą klapę. Także tutaj sobie jeszcze je, jakby ten papier tak jakby nożykiem, wiecie, z wszystkich stron przyciskam, żeby odsłonić dobrze te e, wystające elementy. To już wszystko mam poklejone. Została mi tylko klapa i nasze kości, jakby, jak, jakby, jak, jakby to nie brzmiało. <laughs> I teraz jeżeli chodzi o tą klapę, tutaj generalnie skupiłam się na tym, żeby przysłonić ten krzyż, dlatego że osobiście uważam, że nie powinno się tutaj łączyć jakby elementów religijnych z Halloweenem. To są w ogóle dwie różne, dwie różne rzeczy. Dlatego tak naklejam całą tą klapę na papier, żeby po prostu już nie wycinać tego krzyża na środku, tylko żeby zostawić taką jednolitą klapę. No i ta klapa ma jasny kolorek, taka fajna na różowym tle pajęczyna, bo wiedziałam, że będę chciała jeszcze tam posadzić takiego pajączka. Gładzikiem sobie dobrze rozprowadzam klej pod spodem, dociskam, no i po prostu wycinam nożykiem kształt tej trumienki. Oczywiście muszę to okleić z dwóch stron, ponieważ ta trumienka jest ściągana, więc oklejam ją z dwóch stron. Biorę jeszcze mm, tusz, to jest Distress, Distress chyba Ink, Distress Ink w kolorze Victorian, Victorian Velvet i nakładam go na brzegi tej trumienki, żeby ładnie to się prezentowało. Oczywiście zrobię to samo z trumienką, żeby to wszystko ładnie do siebie po prostu pasowało. I zanim zabiorę się za oklejanie drugiej strony, to już pobawimy się z naszym szkieletorkiem. <clears throat> Wyciągamy go oczywiście delikatnie, żeby nie uszkodzić i nie rozwarstwić tej mm, sklejki. Także delikatnie tam nacinam miejsca, w których on się, że tak powiem, łączy z tą sklejką.
I wycinamy. Zostaje nam taki element, może coś z tym zrobić, nie wiem, <laughs> jaką maskę użyć, czy albo coś. No i teraz będziemy się bawić z kolei w pokrywanie farbką tych elementów. Ja sobie wymyśliłam, że będą właśnie czarne, ale w takie różowe kropeczki. I żeby one się ładnie prezentowały, ładnie w środku wyglądały, to słuchajcie, zastosowałam tutaj puder czarny do embossingu, więc nakładam daberem Tima Holtza tusz do embossingu i za chwileczkę posypię to wszystko czarnym pudrem z Agaterii, bo pomyślałam, że to się będzie ładnie tam błyszczało i na tym tuszu, na tym pudrze bardzo fajnie wyglądają te farbki właśnie z Actiona, bo one są takie bardzo mocno napigmentowane i bardzo fajnie to wygląda. Też jakby po spryskaniu mają taki trochę plastikowy look, nie wiem, czy to jest logiczne, co ja mówię, ale musicie spróbować sami, zobaczycie. Także nakładam na wszystko po prostu czarny puder, puder rozpuszczę, wysuszę nagrzewnicą i oczywiście robię to z dwóch stron, no ponieważ one są ruchome, to elementy, jak ktoś sobie będzie chciał wyciągnąć ze środka i obejrzeć, jak wygląda, no to druga strona też musi być tak samo ładnie pokolorowana, więc nakładam to z dwóch stron. Delikatnie otrzepuję wszystkie te elementy z nadmiaru pudru, który oczywiście zanim włączę nagrzewnicę, musicie zsypać z powrotem do kontenerka i kontenerek zakręcić, bo jeżeli będziecie nagrzewać i gdzieś w tle zostanie Wam otwarty, to nam się wszystko w środku rozpuści. No i teraz jak nagrzewamy, no to nagrzewamy, wiadomo, z innego kąta najpierw, żeby sobie ręki nie popalić. <laughs> Ewentualnie możecie złapać to w jakieś e, takie, nie wiem, cążki, skrzyp, szczype, szczypce czy coś w tym stylu. Ale elementy są dość długie, więc ja sobie to po prostu do ręki biorę i wszystkie po kolei elementy suszę i rozpuszczam puder. No i tak jak mówię, robimy to z dwóch stron. Najpierw sobie robię wszystkie z przodu, a potem będę nakładała tył. Jeśli Wam się za mało tego nałoży, zawsze możecie, tak jak teraz, rozpuścić, jeszcze raz nałożyć klej, jeszcze raz osypać, no i wyjdzie taki bardziej jednolity efekt. Zobaczcie, tutaj mamy takie, takie dziurki, to jest tylko po jednej warstwie. Jak nałożycie na ten ciemny, już potuszowany kolejną warstwę pudru, no to ten, ten puder Wam się tak rozpuści, że będzie taka bardziej gładka, jednolita powierzchnia. Także tu musicie sami zdecydować. Widzicie, skierowałam do góry, żeby sobie nie, pudru nie rozgrzać na dole, bo nie zamknęłam, ale tu pamiętałam o tym, także mówię, zaznaczam to, bo czasem się może Wam tak zdarzyć. I teraz zobaczcie, już druga warstwa wygląda już inaczej, jest taka bardziej, bardziej gładki jest ten, ten puder. Znaczy bardziej gładko to wszystko wygląda, o może tak.
No i jak już mam przygotowane nasze czarne, naszego czarnego kościotrupka, no to będziemy go delikatnie spryskiwać i tutaj też spryskiwałam tak delikatnie, żeby tylko takie kropelki, wiecie, tego różu e, wyszły. Użyłam tego jaśniejszego różu, bo ten ciemny był mocno ciemny. O, gdzie niegdzie spryskałam e, i zaraz zobaczycie po wysuszeniu, jak, bar-, jak fajnie wyglądają te elementy. No mi się ten efekt bardzo podoba. Jeszcze jestem w szoku, że z Actiona taki fajny zakup. No gdyby nie te butelki felerne, to byłby chyba naprawdę jeden z najlepszych lepszych zakupów. No i jak już wysuszymy, zobaczcie, jak fajnie to wygląda, popryskane takim różowym farbką. No i jak już mam przygotowane wszystkie elementy z dwóch stron, no to możemy sobie włożyć je do naszej trumienki. No i zobaczcie, jak to <laughs> ładnie się prezentuje. Jakoś nie kojarzy się to z jakimś naprawdę czymś koszmarnym, śmiercią i tak dalej. No po prostu kolej rzeczy. Niestety tak, tak jest świat stworzony. No i jakby w moim, w moim domu przekonuję takim sposobem dzieciaki do tematu, który jest ogólnie trudny, a można go wziąć troszkę z przymrużeniem oka. No i teraz druga strona, tak jak mówiłam, musimy wyciąć tutaj te y, dziurki, ponieważ ona się musi nam nadziać na tą trumienkę y, i dlatego potrzebujemy te dwie dziurki mieć odkryte. Ten sam papier będę nakładała na drugą stronę i oklejamy drugą stronę. Na koniec przyklejam małego pajączka. Wiem, że nie wszyscy to lubicie i nie, nie lubicie pająków, ale ja nie mam z tym problemu. Kiedyś pracowałam z takimi pająkami na takich wystawach, także jestem jakoś tak, mam, nie mam takiej awersji. Nie mówię, jak mi biega po domu, to nie jestem zachwycona, ale właśnie klejem na gorąco docisnęłam takiego pajączka, żeby jeszcze tu, tutaj ozdobić taką te, tę trumienkę na koniec. No i tak się prezentuje nasz home decor. Kładziecie sobie to gdzieś na półeczkę, może lekko rozchylić tą, żeby było widać, co tam się w środku znajduje. Moim dzieciakom się bardzo podobało, także mam nadzieję, że Wam również. Serdecznie Was zapraszam na jutrzejszą inspirację, a ja się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam do teamu Scrapkate. Jeśli podoba Ci się na moim kanale, to serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. Można to zrobić na dwa sposoby, klikając klawisz wesprzyj lub podziękuj. Jeśli chcesz otrzymywać regularnie informacje o moich nowych filmach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia.